Podejście ILS z racetrackiem na przykładzie szczecińskiego podejścia ILS do pasa 3.1. Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku wykonamy to podejście, które wczoraj omawiałem teoretycznie, ale dzisiaj wykonamy je w praktyce. Lecę Duke'iem i dolatuję z północnego zachodu. Tak jakbym przyleciał z Heringsdorfu, lecimy nad warstwą chmur, która sięga prawdopodobnie jakichś 600 stóp nad pasem. Tak w każdym razie podaje metar. Warunki bezwietrzne w Szczecinie, QNH 10.13. Dobre warunki do lądowania, jest ciepło, nie spodziewamy się oblodzenia. Jedyny problem tutaj to ta warstwa chmur, letnich chmur deszczowych, które nam zalegają nad lotniskiem. Jak do tego podejścia podejdziemy? Ja będę obserwował DME, które nam pokazuje, że jesteśmy 4 minuty od lotniska, więc 2 minuty na omówienie strategii i 2 minuty na konfigurację samolotu. Wlatuję przez punkt IAF, tak jak to pokazywałem wczoraj. Jeśli nie widzieliście wczorajszego odcinka, zajrzyjcie do niego, jest podlinkowany w opisie do tego wideo. Więc muszę mieć ustawionego VOR-a na 114,75 na moim radiu nawigacyjnym. Już go ustawiłem. Częstotliwość ILS-a w Szczecinie dla pasa 3.1 to 110,5. Też go już ustawiłem na radiu nawigacyjnym numer 2 i dodatkowo ustawiłem ILS-a na częstotliwości standby radia nawigacyjnego numer 1, a VOR-a na radiu nawigacyjnym numer 2. Omówienie mapy zrobiliśmy wczoraj, więc tylko szybko. Wysokości sektorowe. Muszę być w dolocie powyżej wysokości sektorowej. 1,7 różowe oznacza 1700 stóp dla naszego sektora, który sięga 25 mil od VOR-a Sierra Charlie Echo. Będę wykonywał wlot z offsetem, więc po minięciu Sierra Charlie Echo kurs odlotowy minus 30 stopni, czyli skręcę po minięciu VOR-a, skręcę na 96. Wykonam przelot tym kursem 96 przez minutę 30, dlatego sobie wyzeruję stoper. I po minucie 30 sekundach, jeśli nie osiągnę jeszcze punktu 8,4 DME od 8,4 mili od DME Sierra Charlie Echo, wykonam zakręt na 126, polecę do wskazania DME, następnie zakręcę na 306 w celu ustawienia się na localizerze i będę zniżał od Final Approach Point, czyli od punktu P. Za chwilę tę mapkę wyłączymy, będę tylko ją podglądał, żeby sprawdzić ewentualnie ograniczenia wysokości. Ograniczenia wysokości 2200 na początku procedury, czyli przed samym punktem IAF mogę zniżyć do tej wysokości. Mogę też zniżyć do już 1700 w tym racetracku. Ten racetrack jest na tyle duży, że powinienem mieć na to dość miejsca. Ostatnia rzecz.
Jeszcze do jakiejś dobrej praktyki należy odsłuchanie częstotliwości, jeśli nie mamy elektronicznych wskazań, które nam potwierdzają, że mamy odpowiednie pomoce nawigacyjne. I obie te pomoce nawigacyjne nam się zgadzają. Ja teraz wyciszę silniki i odgłosy symulatora. Czekam, aż będę nad VOR-em. Przechodzę już na tryb heading i jestem gotowy przestawić kurs na 96. Jeszcze dosłownie kawałeczek. DME pokazuje 0,8 mil. Jestem na 3000 stóp, więc to będzie w momencie, kiedy DME spadnie do 0,5 mili, ale też zobaczymy, że na chwilę stracimy sygnał. I straciliśmy sygnał, więc 96. W zasadzie tutaj nie musimy nawet wykonać tego zakrętu. Stoper działa. Zniżamy do 2200 i spokojnie odlatujemy, będąc w tym racetracku. I tutaj już mogę skonfigurować sobie HSI i ustawię na kurs 306. Jest 306 i na 306 ustawię mój wskaźnik VOR, który będzie mi służył i będzie mi pomagał w razie missed approach. Na razie radia zostawiam oba skonfigurowane tak samo. Na wskaźniku VOR2 zobaczę wskazanie ustawienia się na ILS-ie, na wskaźniku HSI zobaczę ustawienie się na odpowiednim radialu VOR-a, czyli na tym kursie dolotowym. Ważniejszy jest localizer, także przełączę w momencie ustawiania się, przełączę sobie radia nawigacyjne, tak żeby mieć ILS-a na radiu nawigacyjnym numer 1, czyli na HSI, a VOR-a na radiu nawigacyjnym numer 2, czyli na wskaźniku VOR w tym samolocie. Minuta 17. Będziemy skręcać na 126 za chwilę. Dobrze, 126.
I zniżanie do 1700 stóp. Wskazanie DME 5,4. Mamy 3 mile do zakrętu. A tak wygląda to na mapce. Akurat jesteśmy idealnie na kresce. Pamiętajcie, że wcale nie jest powiedziane, że będziecie idealnie na tej kresce, która jest wyznaczona na mapie. To nie jest ani wymóg, ani coś wręcz pożądanego. To jest w tym wypadku przypadek. Ten schemat jest narysowany. No właśnie, to jest schemat, to nie jest dokładna ilustracja tego, jak będziemy tutaj wyglądali. 7, 6. Wybrałem tutaj dość szybki samolot, więc rzeczy się dzieją relatywnie szybko. Będziemy też wykonywać w tym cyklu podejścia samolotami, które są wolniejsze. 8,3, potwierdzam, ma być 8,4. Jest 8,4, jest 8,5 już. Więc zawracamy. I znów zwróćcie uwagę, że mówiłem, że to są schematy. Nawet to 8,4 nie jest zaznaczone tutaj precyzyjnie. Ta mapa zawiera dane georeferencyjne, więc ta mapa powinna nam dawać precyzyjną informację o lokalizacji. Jeśli nasza pozycja z tym 8,4 się nie zgadza, to znaczy, że po prostu ten rysunek jest, no właśnie, schematyczny, a nie precyzyjny. Nie ustawiam się w trybie heading na 306, bo zwróćcie uwagę, wskaźnik odchylenia od radiala wybranego dla VOR-a pokazuje, że jeszcze kawałek mamy do tego VOR-a. Mógłbym to potwierdzić oczywiście na mapce elektronicznej. Teraz ten VOR się rusza. Dobrze, przełączymy już VOR-a z ILS-em. Zwróćcie uwagę, że VOR będzie szybciej ustawiony, ILS będzie trochę później ustawiony. 4,9 to jest nasz final approach point. W tym punkcie powinniśmy już być ustawieni na lokalizerze. Mamy jeszcze milę.
Ustabilizowanie na localizerze, czyli powinien być w zakresie połowy skali. I to mamy tryb nav, w zasadzie można już tryb approach, on jest bardziej czuły i samolot nam zacznie zniżać. Trochę autopilot przestrzelił, ale mieścimy się w zakresie pół skali, czy minimalnie odeszliśmy, ale jest na połowie skali. I samolot zaczyna zniżać. Ustawiam 2200, czyli ustawiam wysokość missed approach, pompy paliwa. To już specyfika tego samolotu. Jakie mamy minima? Na DME 2 powinniśmy być ponad 790 stóp, a minima to 370. Podwozie, klapy. Podwozie 3 zielone. Są klapy. Klapy do lądowania. Widzimy już ziemię. Nie widzimy jeszcze pasa i jego otoczenia, ale podejrzewam, że za chwilę się pojawi. Mamy już pas. Jesteśmy powyżej minimów. Kontynuujemy już dolot z widocznością. Drobny mankament mojego pilotażu na tym podejściu. Trochę za bardzo nam spadła prędkość poniżej 120 węzłów w Duke'u, czy w ogóle w samolotach dwusilnikowych należy trzymać nieco wyższą prędkość na podejściu, tak żeby mieć bezpieczne warunki w razie awarii jednego silnika, ale w tej chwili już jesteśmy ponad niebieską kreską i teraz będę redukował prędkość do lądowania. Nie było na szczęście potrzebne missed approach.
Dojedziemy do samego końca i tam zjedziemy pod terminal. Czemu nie? Zjedziemy z pasa i krótkie wyjaśnienie, co się działo i jeśli coś pominąłem, zastanawiając się nad tym, na czym się powinienem koncentrować. I zwrócę uwagę na pewne rzeczy, które mnie również w tym wykonaniu, w tym konkretnym przypadku gdzieś tam delikatnie zaskoczyły. Światła lądowania, transponder, stroby, pompy paliwa. Dobra, nie będziemy kołować teraz już pod hangar. Otworzymy mapę podejścia z powrotem i wyjaśnijmy kilka rzeczy. To, co mnie tutaj zaskoczyło, to to, jak blisko Final Approach Point znalazłem się na lokalizerze. Spodziewałem się, że to nastąpi trochę wcześniej. Znów to jest kwestia kształtu tego racetracka. Tak jak mówiłem, nie zawsze będziemy lecieli idealnie po kresce. To 8,4 mili wypadło gdzieś tutaj. Ten mój zakręt na nie za dużej prędkości już w tej części racetracka zrobił się krótszy. Zdecydowanie mogłem zamiast wyprowadzać, ja tak mniej więcej na 270, jeśli dobrze pamiętam, się ustawiłem, mogłem zastosować tutaj, wyprostować na kursie 220, 230, tak żeby szybciej osiągnąć ten radial i stabilizację na lokalizerze, ale mieliśmy ten wskaźnik na środku, więc byliśmy na lokalizerze i zniżaliśmy już spokojnie, zgodnie ze ścieżką zniżania. Jak widzicie też, to akurat nie jest dla mnie zaskoczenie. Autopilot w Duke'u idealnie nas na tym lokalizerze nie trzyma. Na to będziecie zwracać uwagę w zależności od samolotu, z którym macie do czynienia. Jeśli to jest najnowszy samolot pasażerski, to prawdopodobnie to prowadzenie po lokalizerze i po ścieżce zniżania będzie perfekcyjne. I jeśli to jest Duke, to mamy do czynienia z autopilotem z lat 60. lub 70. Nie pamiętam, z którego roku ten autopilot dokładnie jest, ale jakbym miał strzelać, to powiedzmy, że 65 rok.
Umówmy się, że nie najnowsze urządzenie. To samo będzie w takim Comanchu, tylko że tam w Comanchu to w ogóle zniżanie obsługujecie sami, a autopilot was tylko trzyma na localizerze, w dodatku też nieco chaotycznie, jeśli pojawi się jakaś turbulencja, nawet minimalna, to też sobie z tym nie radzi, więc na takie rzeczy, wykonując procedury w samolotach cokolwiek starszych, zwracajcie uwagę. Wydaje się, że ten racetrack jest duży. Dolatywaliśmy z 15 mil, a w odlocie 8,5 mili. Ten zakręt też kolejna minuta. A jednak jak myślę o tym podejściu, to wydaje mi się ono w samolocie tak szybkim jak Duke, a też nie lecieliśmy przesadnie szybko, to było 160-170 węzłów, to to podejście było dla mnie już takie, że musiałem z pewnym wyprzedzeniem mieć przemyślane, co zrobię i musiałem wykonywać te kolejne czynności, sprawdzać, czy są dobrze wykonane i gdzieś tam czułem, że tego czasu wcale nie mam za dużo. Więc jeśli chcecie to ćwiczyć, to możecie też zaczynać od samolotów wolniejszych, które nie będą nas obciążały koniecznością przeklikania tego wszystkiego szybko. Więc zrobimy sobie to samo podejście, może Cessną 172 z G1000 i zobaczycie, jak to tam wygląda i jak też w Garminie G1000 wykonać te wszystkie czynności radionawigacyjne, nie korzystając ze wsparcia GPS. A może nie do końca to podejście, może zrobimy podejście w Zielonej Górze, gdzie jest podobny racetrack i pokażemy, jak to wygląda, ale też pokażemy właśnie, o ile więcej czasu daje nam ta Cessna 172, w której mamy prędkość rzędu 110-120 węzłów na podejściu. Czy coś jeszcze w kontekście Duke'a? Zaczynałem z tymi radiami ustawionymi i polecam ten setup, który mam tutaj. Czyli zawsze wykonując procedury radionawigacyjne oparte o dwie pomocy nawigacyjne, a w tym wypadku VOR-a i tego ILS-a, ustawiam obie pomoce na obu radiach nawigacyjnych i zwykle trzymam jedną pomoc na jednym, drugą na drugim. Zwróćcie uwagę, a jeśli na to nie zwróciliście uwagi, jak o tym mówiłem, wykonując końcówkę racetracka, zwróćcie uwagę, jak bardzo pomogło mi to, że miałem ustawionego na początku VOR-a na HSI, a localizera na wskaźniku VOR. VOR jest wskazywany z dokładnością do 10 stopni. 10 stopni w każdą stronę. Localizer, jeśli mnie pamięć nie myli, to jest 2,5 albo 1,4. Więc Będąc już tutaj blisko, będąc na, nie wiem, 3 stopnie w bok od tego radiala, czyli 3 radiale dalej, na wskaźniku localizera cały czas widziałem maksymalnie wychyloną igłę i on mi jeszcze nie mówi, jak blisko albo jak daleko jestem. Za to wskaźnik VOR nam mówi. Warto korzystać z tych dodatkowych wskazań. Oczywiście możecie sobie też wyświetlić mapkę na tablecie, gdzie mamy GPS-a i gdzie mamy pokazaną naszą pozycję, ale warto sobie pomagać tymi dodatkowymi wskaźnikami, żeby widzieć więcej i być lepiej zorientowanym w sytuacji. Czy coś jeszcze? Nie, w zasadzie tyle. Patrząc na minima, zwracałem też uwagę na radiowysokościomierz. On tutaj domyślnie ma ustawiony alert na 210, na 200 czy 210 stopach. Ale ten alert sobie tu można przestawić odpowiednio do podejścia, jakie wykonujecie. Mam nadzieję, że to wideo było pomocne. Dajcie znać, czy latacie też to podejście. Ci z Was, którzy korzystają z tego wideo po to, żeby się uczyć czegoś o podejściach, dajcie znać, jak Wam poszło, dajcie znać, jak polecieliście to podejście. Jeśli chcecie latać z taką pogodą jak moja, to ja sobie tę pogodę wyklikałem sam w edytorze. To jest pogoda custom, oczywiście live weather wyłączone. Ja zaczynam od ustawienia Broken Clouds, tak żeby mi się pojawiły właśnie jakieś broken albo scattered, tak żeby mi się pojawiło ze trzy warstwy chmur, po czym klikamy na warstwę chmur, ustawiamy suwakiem jej podstawę, ustawiamy suwakiem górną granicę, ustawiamy coverage, jak wielką część nieba te chmury mają zająć, ustawiamy density. Z tej perspektywy, o właśnie, widać, że te chmury mogą być gęstsze, robi nam się ciemno, albo mogą być trochę rzadsze. I ustawiamy scatter. Parametr scatter jest dla mnie nieco niejasny, ale jak patrzę na chmury, to widzę różnicę i wydaje mi się, że wartości pośrednie, przepraszam, i wartości większe dają nam większe zagęszczenie, więc do takiego podejścia ILS overcast pełny zwykle, density wysoko, scatter też raczej wysoko. I to powinno nam dać dobre warunki. Górne chmury już tylko ze względów estetycznych. Dalej, żeby ustawić wiatr, klikamy ikonkę wiatru i ustawiamy Byłem przekonany, że ustawiłem równe 7 węzłów, a na podejściu miałem wrażenie, że nas znosi w prawo. I faktycznie znosiło nas lekko w prawo, ponieważ z jakiegoś powodu ten wiatr mi się zresetował do 7 węzłów, w zasadzie 8. I na koniec temperatury. Ustawiłem sobie wysoką temperaturę 22 stopnie, czyli jakieś takie przyjemne letnie deszczowe, przyjemny letni deszczowy dzień i ciśnienie 10-13, bo coś na tym wysokościomierzu trzeba mieć ustawione. Tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia jutro.